Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Właśnie wyszłam sobie wypić kawkę przed domkiem z pięknym widokiem na góry. I oczywiście nie mogło zabraknąć zdrapeczek, jakie dla Was przygotowałam. Miks zdrapek po 5 zł, 5 sztuk mamy. Mamy kierunek kasa, czas na premię, gwiazdkę z nieba, I love Neon Cash i na koniec dla relaksu zrobimy sobie super linię. Tak więc zacznijmy sobie może od kierunek kasa. Mam nadzieję, że nie będzie się tu mocno trzęsło, bo ten stolik się troszeczkę tutaj chwieje. Pogoda też nie jest jakaś wspaniała. Trochę pochmurno dzisiaj. Mamy tak, 32, 12, 6 i 26. A mamy tak, dziewiątkę, czwóreczkę, jedenastkę blisko, 25 oraz 29. Tak więc na razie nie mamy nic. Wezmę sobie może łyczka kawki. Pewnie będziecie słyszeć jakieś głosy w tle, bo tu samochody jeżdżą, jakieś zwierzyna dźwięki wydaje. Mamy tak, 31, czyli znowu oboczek. Tu mamy 21, 17, 35 i ostatnia szansa. Mamy 14, tak więc ta zdrapeczka będzie pusta. <coughs> Weźmy sobie może czas na premię i szukamy wygrywających liczb. Mamy tak, 19, 18, 27, 11. No to szukamy. Mamy tak <clears throat> 32. Tu mamy 13, 8, 33, trochę za wysoko. I tutaj mamy 16, tak więc pierwszy rządek pusty. I patrzymy drugi. Mamy 28, 21, 12, 29 i ostatnia 23. Tak więc ta niestety również jest pusta. Dobra. Weźmiemy sobie może gwiazdkę z nieba teraz i patrzymy, co tu mamy. Szukamy tak, osiemnastki, 33, 15 oraz 16. Dobra, lecimy. Gdzie tu one będą? O, chyba tutaj mamy, dobra. Mamy 25. Następna to 13, 30, 19 oraz 34. No kurczę, tak krążą, krążą te liczby, ale nic nie wpada. Tu mamy 35, 26, 23, 8 i ostatnia, oj, o, myślałam, że to 40 coś. I mamy 14, czyli tej również niestety nie mamy. Trzecia zdrapeczka jest pusta. Weźmy może teraz Neon Cash i na koniec zostaną super linie. Dobra, szukamy wygrywających liczb. Patrzymy. Mamy 31, 22. <clears throat> Tutaj mamy następnie dwójeczkę oraz osiemnastkę. Dobra. No to szukamy. Mamy... Oj, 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 oj. Czekajcie, o, przesunięte troszkę. Troszkę bardzo. Dobra. Mamy 36, 30, 29. Tutaj mamy 33 i ostatnia w pierwszym rządku to 24, której również nie mamy. Więc lecimy dalej z drugim rządkiem. Mamy 32, mamy dziewiątkę, 8, o, i mamy osiemnastkę. Słuchajcie, mamy wygraną. Super. A się nie spodziewałam, już tak drapałam, ale już widziałam, że będzie pusta, ale jednak nie. Kurczę, kurczę. Super, mamy 21 i oraz 1. Dobra. Może sobie coś zdmuchniemy. Sprawdzamy, co mamy pod osiemnastką. Czy jest to zwrocik, czy coś więcej.
Tak jest, mamy zwrocik 5 zł w I Love Neon Cash, także super. I przejdźmy sobie do super linii, czyli taki relaksik na koniec. Zrobimy sobie może troszeczkę bliżej, o tak. Zakasam rękawki i drapiemy. Szukamy tak, czapeczki oraz klucza. No to lecimy po kolei. Tutaj mamy czapeczkę, w drugiej mamy klucz, w trzeciej nie mamy nic. Tutaj mamy czapeczkę i w ostatniej nie ma nic. No to lecimy z kolejnymi symbolami. Szukamy arbuza oraz okularków. No to lecimy. Czy mamy arbuz i okulary? Tu mamy okulary. Tutaj mamy arbuza. Tutaj również mamy arbuza. I chyba to tyle. Dobra. Przejdźmy do dwóch następnych symboli. Mamy tak, łódeczkę oraz słoneczko. Dzisiaj by się przydało trochę słońca, bo tak trochę pochmurno. Nie za fajnie. Mamy łódź i słońce. No dobra. No to tak, słoneczko jest tutaj. Dajcie znać, jak tam u Was pogoda. Czy jesteście też na urlopie, czy może w domach siedzicie? Czy macie cieplutkie słoneczko, czy raczej tak pochmurno jak dzisiaj u mnie? Możecie dawać znać, jak tam u Was. I co my tu szukamy? A jeszcze tu był arbuz. Hola, hola, już ja tu się zamotałam, widzę. Poomijałam jakieś symbole. Dobra. Tu mamy łódź. Czy coś jeszcze tutaj będzie? Tak, tu mamy na dole słońce oraz łódź. Dobra. Lecimy dalej. Mamy leżak oraz rolki. Dobra, no to szukamy. To tak, leżak, rolki, leżak, rolki. Tu jest leżaczek. Tu mamy następny.
Tu jest jeszcze jeden. I w ostatnim mamy, tak, mamy leżak, ale roleczek nie mamy. Dobra, lecimy z następnymi. <clears throat> Szukamy korony oraz podkowy. No to szukamy. Korona oraz podkowa. Tutaj nie mamy. Korona i podkowa, kurczę. Chyba nie mamy ani jednego, ani drugiego z tego co widzę. No nie ma. Dobra. Lecimy z następnymi. Mamy baloniki oraz piłkę. No to szukamy. Piłeczka jest tutaj. Tu mamy balony. Dobra, tu mamy następne balony. Dobra, tu jeszcze jest piłeczka. I tu mamy baloniki dwa razy. Dobra, to chyba wszystko, co zrobiłam. I patrzymy dalej. Mamy kości oraz ptaka. Coraz bliżej do końca. Kości, ptak, kości, ptak. Dobra, ptaszek jest tutaj. Kości, ptak. Kurczę, tylko jeden ptaszor. Całą zdrapeczkę. Kości żadnych, no, no. Słabiutko. Dobra, szukamy dalej. Serca oraz sakwy. Serca oraz sakwy. No dobra, serduszko jest tutaj. Sakwa jest tutaj. Tu również mamy sakwę. Patrzymy dalej. Tu mamy serduszka. Super. I na samym dole również mamy serduszko. Dobra. I chyba wszystko zdrapałam. Jedziemy dalej. Dobra, mamy biedroneczkę oraz słonia. Dobra, biedronkę widziałam, tak, jest tutaj. Ale czy był słoń? Zaraz zobaczymy. A był. Nie zwróciłam uwagi na niego. Ale tak pojedynczo było, dobra. No to lecimy. Kolejne dwa symbole to księżyc oraz lody. No to szukamy. Mamy księżyc i lody. Księżyc jest tutaj. Lody również. Dobra. I na samym dole jeszcze mamy lody. Ok. No to chyba zostały nam dwa ostatnie symbole. Jest to motyl oraz wiatrak. No dobra, no to lecimy. Czy mamy motylki i wiatraki? Tu jest pierwszy wiatrak, ale nic niestety nie daje, bo nie było klapek.
Tu mamy kolejny wiatrak, ale niestety nie było roweru. Dobra. No tu taka sama historia. Również zabrakło nam rowerku. Okej, w takim razie tak, gwiazdki nie mieliśmy. Sprawdźmy sobie może, czy tu nic nie ominęłam. Cytrynki również nie mieliśmy, dobra. Diamentu również, klapki. No niestety nie było. Dobra, sprawdzę sobie może tutaj kontrolne. BT. Dobra, czyli ta zdrapeczka na pewno będzie pusta. Tak więc na 5 zdrapek wygrała niestety tylko jedna. Oj, a ja tu tak zbliżenie zrobiłam. <laughs> Czekajcie chwilkę, żeby cokolwiek było widać. O, dobra. Na 5 zdrapeczek za 5 zł, które sobie dzisiaj przygotowałam do kawki, wygrała tylko jedna. Jest to I Love Neon Cash z numerkiem 47. I mamy w niej niestety tylko zwrocik, ale to nic. Będziemy szukać dalej. Chciałabym Wam wszystkim serdecznie podziękować za Wasz udział na moim kanale, za komentarze, za łapki w górę oraz za subskrypcję. Chciałam Was zaprosić do kolejnego odcinka. Do zobaczenia, cześć!